Witam Was w rodzinnym off-gridzie. Jeśli zastanawiacie się, czy warto pokryć swój dom bluszczem, tak jak ma to miejsce u nas, to zapraszam Was do obejrzenia tego filmu do końca.
Nie tylko opowiemy o naszych doświadczeniach z winobluszczem pięciolistkowym, ale też opowiemy, jak przez jedną z wad tej rośliny byliśmy bliscy pozbycia się jej z naszej elewacji. Zapraszamy do oglądania. Widzisz? Mówiłam Ci, że mieliśmy tam okno. Nasz dom pokryty jest winobluszczem pięciolistkowym. Nie ukrywam, że przeglądając oferty domów wystawionych na sprzedaż, to było właśnie to coś, co przykuło moją uwagę. A gdybym tylko wtedy wiedziała, jak wygląda jesienią, ale to pokażemy Wam za chwilę. Trzy ściany domu są niemal w pełni pokryte bluszczem. Najsłabiej rośnie tam, z drugiej strony budynku, ponieważ jest tam najmniej słońca. Tu z kolei rośnie z prędkością światła i nie ma problemu z przyczepnością po elewacji czy nawet sięgnięciem dachu. Bluszcz ma wiele zalet estetycznych. Pokrywa elewację, nadając jej niepowtarzalnego charakteru. Na jesień liście się czerwienią i wyglądają naprawdę malowniczo. Możecie to zobaczyć na tym zdjęciu. Gęste liście zachęcają ptaki do budowania tam gniazdek oraz do zjadania owoców, które pojawiają się później w miejsce kwiatów. Bluszcz zapewnia też warstwę izolacji, dzięki czemu latem ściany się tak bardzo nie nagrzewają. Plusem jest też to, że korzenie wypijają wodę wokół fundamentów, dzięki czemu fundamenty nie nasiąkają wodą. Jeśli martwisz się o zapewnienie bluszczowi dobrych warunków do wzrostu, to już możesz przestać. Wystarczy zasadzić go 2 <laughs> metry dalej od elewacji, puścić jakąś solidną żyłkę i już sobie spokojnie poradzi. To żadna filozofia.
Dobra, bluszcz bluszczem, ale pozwólcie, że teraz Wam opowiem w paru słowach o tym, skąd się wzięliśmy i o co chodzi z naszym kanałem. Cześć, mam na imię Mateusz, a to jest moja żona Ania. A to nasze maluchy Jacek, Kacper i Natalia. Obydwoje wychowaliśmy się w mieście, ale zawsze nam tam czegoś brakowało. Gdy w 2020 roku świat i ludzie wraz z nim kompletnie oszaleli, stało się dla nas jasne. Potrzebujemy więcej niezależności, dużo więcej.
Sprzedaliśmy więc dom, spłaciliśmy kredyt, a za pozostałą gotówkę kupiliśmy dom z dużą działką w samym centrum niczego. Od tamtej pory staramy się krok po kroku uniezależniać od systemu poprzez unikanie zadłużenia, rozwijanie ogródka warzywnego, hodowlę drobiu i wszystko to, co pomaga nam być bardziej niezależnymi. Zapraszamy Cię do towarzyszenia nam w tej podróży.
Taki bluszcz to nie są tylko same zalety, są też wady. Zobaczcie, jeżeli chodzi o okna, trzeba kilka razy w sezonie przycinać wokół okien wszystkie liście wokół drzwi, tak żeby się nie skończyło tym, że stracicie swoje <laughs> okna i drzwi, możliwość wejścia do domu, więc trzeba sobie na to zarezerwować troszeczkę czasu. Dodatkowo to, co jest ważne, ten winobluszcz wypuszcza różne kwiaty, później zmieniają się w owoce. Wyglądają one o tak. Owoce takiego winobluszczu są szkodliwe, więc na pewno musicie mieć to na uwadze. Nie myślcie, że to są winogrona <laughs> jakieś dziwne i że można je jeść. A na pewno jak macie dzieci, to wyperswadujcie im, że nie wolno tego zjadać, dlatego że to jest nawet potencjalnie trujące. Dodatkowo, jeżeli się zdecydujecie kiedykolwiek na usunięcie takiego bluszczu z elewacji, to musicie się liczyć z dodatkowym wydatkiem rzędu pewnie kilku tysięcy złotych, żeby tę elewację doprowadzić do stanu pierwotnego. To znaczy, bluszcz ma takie łapki, którymi się przyczepia do elewacji i one są bardzo mocne i one zostają nawet po oderwaniu bluszczu i trzeba się namęczyć, żeby się ich pozbyć. Nawet jak się ich pozbędziecie, to pod nimi zostaną takie ślady po nich, więc co najmniej czyszczenie, a prawdopodobnie też uzupełnianie ubytków i malowanie elewacji. Taki bluszcz jesienią też wygląda pięknie, tak jak Ania mówiła, ale jesienią, jak to jesienią, liście lecą z drzew i tak samo z bluszczu, więc trzeba je później wyzbierać, tak żeby nie zaczęły się nanosić do domu przy wchodzeniu i przy wychodzeniu, bo może być tego naprawdę sporo. Dodatkowo trzeba je później jakoś zagospodarować. W naszym przypadku jest to wywożenie ich na kompost. Ale je nastraszyłem, co? <laughs> Kompost. Nic się nie marnuje, wrzucimy to na kompost. Przemieszam to tak z grubsza, resztę już zrobią kury, bo mają dostęp do tego kompostu i będą sobie wygrzebywać co tam chcą. Jednocześnie zostawią troszeczkę odchodów, czyli azotu. I myślę, że to jest sytuacja dobra dla wszystkich, więc ja to tak z grubsza przemieszam i zaraz wam podsumuję, co myślę o bluszczu. Tutaj nam chyba por rośnie. No, por na kompostowniku. A tam, nie, chyba zasypałem je, ale ziemniaki też rosną. Dodatkowo taki bluszcz staje się drabiną dla wszelkiej maści pająków, pełzaczy, człapaczy, a nawet dla gryzoni, które chętnie z tego skorzystają, żeby się wspiąć na wasze poddasze, czy do waszych okien, <laughs> żeby się dostać do środka. Także to jest też jeden z minusów, który musicie rozważyć, zanim posadzicie bluszcz przy swoim domu. Czas na największą wadę tego bluszczu. Przyznam szczerze, że z tego powodu niemal wycinałem go z naszej elewacji.
To nie jest bluszcz. Ale wiecie, dla dramatycznego efektu.
Bluszcz przyciąga owady i to nie kilka czy kilkadziesiąt. Latem to jest jedno wielkie bzz. Więc jeśli nie jesteś fanem os, szerszeni i innych bzyczących i kąsających owadów, to dwa razy się zastanów nad tym, czy chcesz mieć taki bluszcz. Ale jest na to jeden sposób. Mateusz?
Zauważyłem, że dobrze jest w lipcu lub w czerwcu przyciąć ten bluszcz na grubość, tak żeby się pozbyć pąków, z których później wyrastają kwiaty, bo to kwiaty są głównym punktem zainteresowania wszystkich tych bzyczących owadów. Więc im mniej tych pąków, tym mniej kwiatów i tym mniejsze zainteresowanie. To jest szczególnie ważne, żeby to zrobić, bo jeżeli o tym zapomnicie, to może się okazać, że macie trudność z wejściem do domu lub z wyjściem z domu, ze względu na to, że wszędzie właśnie latają wokół, a jeżeli jesteście alergikami, no to może być problem, jeżeli taka osa was ugryzie lub szerszeń, no to faktycznie może to być większy problem niż zwykły mały dyskomfort. Także warto o tym pamiętać i skorzystać z tej rady.
Żeby nie kończyć tak negatywnym akcentem, to powiem jeszcze, że bluszcz to rewelacyjny sposób na poprawę jakości powietrza w domu i wokół niego. Liście wyłapują i filtrują zanieczyszczenia oraz produkują dużo tlenu, co zdecydowanie ma wpływ na zdrowie i jakość życia.
Mówiliśmy też o izolacji cieplnej, o tym, jak to jest lepiej latem i zimą, ale powiedzmy też o izolacji akustycznej, bo jak każda roślinność, liście pochłaniają te wszystkie fale dźwiękowe, nie pozwalają im się odbijać od ścian budynku, dzięki czemu i w domu, i w okolicy jest wyraźnie ciszej. No chyba że chodzi o śpiew ptaków, no to <laughs> tego się nie pozbędziecie, bo wręcz przylecą do tego bluszczu, żeby sobie tam siedzieć. My naszego bluszczu jeszcze nie wycinamy, dajemy mu szansę. Mam nadzieję, że Ci się podobał ten film, zasubskrybuj nas, jeżeli tak, i koniecznie zobacz ten film.